Nie będzie kurwa syropków.
Do Sławka zadzwoń.
Nie będzie syropków żadnych. Wszystko w***łem. I nie będzie, zrozumiałeś czy nie?
Zrozumiałem, zrozumiałem.
Odklej ten plaster. Co ty sobie wyobrażasz? Dosyć kurwa niebębaństwa tego. Albo mnie słuchasz, albo ja wypieram stąd.
Nie będę słuchać, będę wodę pić.
Będzie, masz wodę pić, koniec kropka.
Dobra.
Masz kurwa tyle wody, a żadnych syropów nie będziesz pić. Tu smarować łokieć. Raz, tak, będę dyktatorem teraz, tak jak ty k***a, byłeś dla swoich współlokatorów, teraz ja będę dyktatorem. Skończyło się. I nie robię tego, że cię k***a zmuszam do czegoś. Nie, tylko kurwa, bo tak chcę. Daj nożyczki. Nie podoba się, mogę stąd wypierać i nie przyjść.
Nie, podoba się, podoba się. Tak jest, panie instruktorze. Będę słuchać, będę słuchać.
Koniec kurwa coli, koniec wszystkiego, koniec! Zrozumiałeś to czy nie? Ja nie będę tu kurwa za ciebie łba nadstawiał, bo ty kurwa nie słuchasz, kto ci dobrze radzi. Wczoraj nie dał chłop rady wstać, bo się opił kurwa syropu. Dzisiaj ten syropek został calutki, pokażę wam, żeby udowodnić. Wszystkie buteleczki wypierdoliłem do zlewu. Nie ma, nie będzie pił tego gówna. Tu poszło wszystko. Koniec. Coli też kurwa koniec będzie. Będzie tylko czysta woda. Zrozumiane?
Zrozumiane? Już będą jechać po mnie jak nie wiem.
Mają jechać po tobie za twoje zachowanie.
Niech jadą.
I niech jadą, pewnie, że jadą. Żyję w tym swoim pierdolonym świecie, bo jemu tak łatwiej i wygodniej. I tyle. A jak coś zwrócę uwagę, to denerwuję się na każdą uwagę. Ile mogę, tyle robię. Ja nie jestem, kurwa, żadnym jego, jego opiekunem, tylko osobą nagrywającą. I jeśli sam sobie, kurwa, nie chcę pomóc, to co ja mogę? To przyjedźcie i pomóżcie. Ja wprowadzę każdego. Każdego, żeby dał te dobre rady. Tu, w cztery oczy. Przyjedź, pokaż, co potrafisz. Ja staram się jak mogę. A on to ma gdzie? W dupie. Tyle moje krzyczenie, gadanie, kurwa, wkurzanie się. On i tak swoje zrobi. Wszystkie syropy wylałem, nie będzie tu żadnych syropów, nie będzie żadnej coli, będzie tylko woda. Zrozumiałeś? I będziesz leki od dziś łykał. Koniec, kropka. Bo ja tak chcę, tak. Ja będę gospodarz teraz tutaj. Tigerka przysłałeś, drogi widzu, co? Wczoraj mi się bożył, że on tego nie wypił. A dzisiaj gdzie on jest, kurwa, ten Tiger? Pytam się, gdzie ten Tiger? Bo to twoje.
O, jest.
Tobie nie wolno.
Jest tabletka.
Twoje, moje. I wyjebałeś pół litra Tigera. A później nie dam rady wstać. Co ty myślisz, że co ja będę? Albo mnie słuchasz, albo do widzenia.
Będę cię słuchać, to co mówisz. Będę cię słuchać.
Zobaczymy.
Będę leki brać i tak dalej.
No to zobaczymy. Krzysztofie, mam do ciebie pytanie. Powiedz głośno i wyraźnie. Czy jesteś świadomy tego, skąd się biorą pieniądze na twoje rachunki?
Skąd?
Tak, skąd?
E, wy dajecie.
A, czyli jesteś świadomy. A wiecie, ile tu kosztuje prąd miesięcznie? Może ktoś się śmiać, k***a. Tysiąc, ponad tysiąc, tysiąc pięćset złotych.
Światło zgasło.
O, a co ty płacisz za to? Nie, niech się pali, kurwa. Tysiąc pięćset złotych ponad. Nawet nie wiem teraz ile, bo może kurwa więcej, bo te podwyżki były.
Ja tylko palę jedną lampkę.
No to, że palisz, ale ile chodzi tu latarni, kurwa, twoich telewizorów? Przypomnij sobie, świniaku, ty niewdzięczny, jak kilka lat temu chodziłeś po śmietnikach i żarłeś to, co dostałeś z mopru.
dary i to, co znalazłeś. Okazuje się, że gdyby nie ludzie, którzy cię oglądają, brudasie, to byś pewnie dawno zdechł z głodu. A twoja drewniana melina przy szkolnej siedemnaście już dawno by została sprzedana do skarbu państwa, bo byś nie miał za co płacić rachunków. Ty przecież nie potrzebujesz nagrywania, ty nie potrzebujesz widzów, których ciągle wyzywasz. Ty nie potrzebujesz nic, bo twierdzisz, że masz pieniądze i stać cię na wszystko. A powiedz, skąd masz te pieniądze? Od ludzi! Takie...
No i dajesz mnie jobów.
Będę dawał, będę czytał. Ja czytam to, co ludzie napisali. I będę, przeczytam ci całą prawdę. I będę ci wyjaśniał teraz każdego dnia, każ na każdej wizycie mojej. I ludzie też cię wyjaśnili w końcu. Ty pracował? Ty chuja pracował. Jakby ty pracował...
Nie, ja nie pracował, ja leżał codziennie! Ja codziennie leżał, ja ch**a pracował na gospodarstwie. Ja nie pracował!
Jeden i drugi. Dziękuję. Nie, nie, kurwa!
Dla mnie.
Nie dostaniesz ty.
Dla mnie.
Nie wolno tobie tego gówna!
Dla mnie!
Nie!
Dla mnie!
Nie!
Dla mnie!
Powiedziałem ci, że nie, to nie.
A ty chuju.
A ty chuju. Kurwa, i telefon spierdolił.
Ja zgłoszę, że jedziesz k***a i chlas. Ja zgłoszę to k***a.
Zgłaszaj!
Ja zgłoszę!
Zgłaszaj!
Ja zgłoszę.
Masz, oj, pokażę ci jak chlam.
Tak.
O, zdrowie.
Zgłoszę. Zgłoszę. Zgłoszę.
Dziękuję. Przed chwilą rozmawialiśmy na ten temat. A ty już co? Już? Dalej? Nie będziesz tego pił!
Będę.
Nie, nie będziesz.
Będę.
To ja tu nie będę przyjeżdżał.
Będę.
I siedź sam, nie ma mowy. A będziesz jechać na wodzie.
Ja na wodzie jechać nie będę. Nie!
No to będziesz jechać na wodzie z kranu, kurwa. Jak nie chcesz z butelki, to będziesz na wodzie z kranu, bo ja nie przyjadę, nie przywiozę ci nic.
Ech.
Nie. I Rafałek ci też nie przywiezie, bo ja zabraniam jakichkolwiek tu kurwa syropów. Koniec, kropka.
Przyjedzie Rafał.
Niech przyjeżdża, ale nie przyniesie ci syropu. Zobaczysz.
Przy, przywiezie.
Nie, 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 nie.
Przywiezie. Przywiezie. Przywiezie.
Ja jutro dzwonię do pani dzielnicowej i wszystko zgłaszam, kurwa.
Przywiezie.
Twoje zachowanie.
A ja zgłaszam, że pijesz e, narkotyki. Tak.
Proszę, twoje zdrowie.
Tu,
A hejłem, a hejłem, dziękuję drodzy widzowie.
tu, tu heroina jest. Ja przeczytałem.
Narkomanem jestem, tak?
Tak, tak.
Narkomanem jestem, tak?
Tak, narkomanem.
A ty cukrzykiem.
Narkomanem!
A ty cukrzyk!
Narkoman!
Cukrzyk!
Narkoman!
Cukrzyk!
Narkoman!
Cukrzyk!
Narkoman!
Daj noża.
Na, noże daj!
To nie podawaj, kurwa.
Noże daj! Masz!
Nie, nie chcę już.
Oddam!
Cukry jedenaście gram, żeby nie był gołosłowny.
Pokaż!
Nie dam ci tego, nie, nawet do ręki tego nie dostałem.
Pokaż!
Nie!
To nie będziesz jeździć, pizdu. Nie!
Będę jeździć, będę, będę.
Nie! Nie!
Tu jest twoje, proszę otwieraj.
Nie!
Co to jest, proszę otwieraj. Zadyszkę.
Ja muszę pozdrawiać?
Tak, a dziesięć złotych dostałeś? To oddawaj. Macie o jego pieniądze. Walają się wszędzie, kurwa, po podłodze. Dolary, wszystko tu leży.
Nie będzie jeździć po narkotykach, jeszcze raz mówię.
Będę, o, stoi samochód, patrz, piję i wsiądę i pojadę.
Tak. No, to będzie samochód zabierany.
Przez kogo? Przez ciebie?
Tak, ja już dzwonię do dzielnicowej.
To dzwoń do dzielnicowej. Dzwoń do dzielnicówki. Posłuchamy. Sam jestem ciekaw, co powie.
Ech.
Dodzwoniliście się Państwo do dzielnicowej.
Obecnie jestem poza służbą. Po usłyszeniu sygnału proszę o pozostawienie wiadomości numeru telefonu w sprawach wymagających natychmiastowej interwencji
Nie pracuję dzisiaj, ha, ha, ha. Nie,
E, poza terenem jest.
Dzwonić pod numer alarmowy sto dwanaście.
nie pracuję dzisiaj.
Dziękuję.
Co?
Nie pracuję dzisiaj.
Nie, nie pracuję, tylko poza terenem jest.
To nagraj proszę wiadomość.
E, szanowna pani dzielnicowa, jak pani się zgłosi się, e, przyjedzie do komisariat, proszę zadzwonić do Kononowicza. Bardzo pilne. Dziękuję. sto dwanaście dzwonić.
Co? Co? Na sto dwanaście?
Tak.
Że pije energetyki?
Tak.
No to dzwoń, dobra. Kurwa, chory łeb, chory gość.
E. To dwanaście.
Nie dzwoń, bo cię przyjadą, zabiorą w pizdu. Nie zawracaj głowy, bo mandat za to dostaniesz. Ja pierdolę.
E, dzień dobry pani. Ja chciałbym się połączyć się, proszę pani, z komendą miejską.
Nie łączymy, przyjmujemy zgłoszenia. Co się stało?
E, proszę pani, ja chciałem się zapytać się tylko jedno pytanie. Czy człowiek, byle jaki człowiek, ma prawo jeździć po energetykach samochodem?
Proszę pana, nie ma zakazu.
Nie ma zakazu?
No, po napolu energetycznym, no nie. Nie ma zakazu.
Ale czego nie ma?
No nie odpowiem panu na to pytanie. No nie, nie ja tworzyłam prawo i w każdym razie, ale nie ma zakazu.
Nie ma, można pić i jeździć po, po... A dlaczego policjant... Ostatnie pytanie, proszę pani. A dlaczego policjant drogówki, ja w telewizorze słyszałem, że e, i na energetykach pisze e, z heroina.
Proszę pana, no ja nie będę analizować składu napojów energetycznych. No musimy kończyć rozmowę. No zakazane po energetykach nie jest.
To można jeździć, tak?
Można jeździć, do usłyszenia.
A, dziękuję bardzo.
No i co? Zatkało kakao? Czyli wsiadam i jadę. I co ty na to?
E, ja jeszcze list napiszę.
A list pisz sobie, kurwa, do ministra zdrowia.
No, same chlają policjanci.
No. A, czyli można, czyli można, czyli można.
Same chlają. Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Dziękuję, do widzenia.
E, bardzo ładnie.
Do widzenia panu.